Skąd się bierze blokada językowa w mówieniu w języku obcym? Czy z poprawiania błędów, czy ze zwracania uwagi na poprawność, czy z uczenia się gramatyki? Nie. To z czego ona się w ogóle bierze i jak się jej pozbyć? Zapraszam. Cześć, ja mam na imię Sandra, a to jest kanał Rozwojowniki Językowe, czyli kanał o wszystkim, co dotyczy nauki i nauczania języków obcych i nie tylko. A dziś porozmawiamy sobie o tym, skąd się bierze ta blokada, z którą tak wielu ludzi ma problem. Wielu ludzi myśli, że taka blokada, która pojawia się, kiedy chcą coś powiedzieć w języku obcym, bierze się stąd, że na przykład zwracają zbyt dużą uwagę na poprawność, a za mało mówią. I muszę Wam powiedzieć, że to nie jest w ogóle prawda. My nie uczymy się języka mówiąc. Jeśli cały czas mówimy, mówimy, to przeważnie nie słuchamy i mówimy całe życie tak samo i zawsze ten język jest na tak samo niskim poziomie, cały czas robimy te same błędy i niczego się po prostu nie uczymy. Języka uczy się głównie analizując. Żeby analizując, musimy dużo słuchać, mieć generalnie dużą ekspozycję na język i kiedy my analizujemy, to dochodzimy do pewnych wniosków i po prostu się sami korygujemy, albo też jeśli korzystamy z zajęć z kimś innym, to ta osoba też przynajmniej powinna nas korygować, kiedy się uczymy jakiegoś języka i chcemy mówić coraz bardziej poprawnie. Skąd w takim razie bierze się ta blokada, jeśli nie ze zwracania uwagi na poprawność? Po pierwsze, bierze się z tego, że ludzie uczą się gramatyki na pamięć, czyli uczą się zasad, bo myślą, że to jest nauka, a to nie jest nauka. Tak się uczymy w szkole, tak? Czyli przyswajamy jakieś informacje na pamięć, po to, żeby za chwilę je zapomnieć po sprawdzianie oczywiście, ale to nie ma z nauką nic wspólnego. I później, kiedy ludzie już dorośli chcą uczyć się języka obcego, to podchodzą do tego tak samo, czyli myślą, że jak sobie o czymś poczytają, to się po prostu tego nauczą. Oczywiście tak w ogóle, w ogóle nie będzie i nie można uczyć się gramatyki na pamięć. Nie można nauczyć się gramatyki, ucząc się zasad gramatycznych na pamięć. To po prostu się nie sprawdzi. I wtedy właśnie, kiedy ludzie chcą coś powiedzieć, to się okazuje, że nie potrafią. Dlaczego? No bo jest mnóstwo różnych zasad z gramatyki, na które gdzieś tam się natknęli, których próbowali się uczyć i po prostu w tej chwili, kiedy chcą coś powiedzieć, to nie pamiętają tych zasad i nie są w stanie wszystkich sobie przypomnieć tak, aby powiedzieć poprawne zdanie. I nie są w stanie sobie tego wszystkiego tak szybko przeanalizować, żeby ułożyć poprawne zdanie.
Na dodatek jeszcze dochodzi to, że ludzie uczą się słówek na pamięć również i w takiej sytuacji, kiedy w końcu musimy użyć tego języka, co dla wielu ludzi jest sytuacją dość stresującą, też zapominamy o tych słówkach, więc wtedy zapominamy gramatykę, zapominamy słówka i mamy blokadę. I się okazuje, że uczymy się przez wiele, wiele lat, uczymy się, ale nie umiemy nic powiedzieć i nie chcemy nic powiedzieć, bo wiemy, że to będzie brzydko wyglądać, że to będzie niepoprawne, bo po prostu nie jesteśmy w stanie tych wszystkich informacji, które nauczyliśmy się na pamięć, zastosować w tak szybkim czasie. Więc ta blokada wynika oczywiście również jak najbardziej z braku praktyki. Nie jesteśmy w stanie tak szybko stosować tych zasad, których się nauczyliśmy, ponieważ nie przećwiczyliśmy sobie tego. Im częściej to ćwiczymy, tym szybciej to później nam wchodzi i zaczynamy mówić płynnie i poprawnie już bez potrzeby zastanawiania się nad tym wszystkim tak naprawdę. Ale największym problemem tutaj jest jednak to uczenie się na pamięć tych wszystkich różnych zasad bez zrozumienia ich, bo nie tylko my je zapominamy, ale też po prostu ich nie rozumiemy, więc nie do końca przez całe <laughs> życie później jesteśmy pewni to, czego ja tutaj powinnam tak naprawdę użyć. No i wtedy jest blok, tak? Bo albo powiem byle co, powiem źle, ale powiem i niektórzy tak do tego podchodzą, tak? Będę mówić byle co, byle mówić i wtedy się nauczę. Nie, wtedy się nie nauczysz. Wtedy będziesz po prostu cały czas mówić na tym samym poziomie, robiąc cały czas te same błędy. Niektórzy ludzie chcą w taki sposób znać język i to jest jak najbardziej okej. Można też znać język w taki sposób, natomiast wielu ludzi chce ten język znać lepiej. Oni chcą mówić dobrze, chcą nie robić błędów, chcą nie mieć tej blokady, ale też nie mówić byle jak, tylko poprawnie. No i wtedy po prostu trzeba podejść do tej nauki języka inaczej. Trzeba w końcu zostawić za sobą to, czego uczymy się w szkole, co nie jest nauką, nie uczyć się na pamięć zasad, tylko po prostu wystawić się na ten język, dużo czytać, słuchać przede wszystkim i analizować i dochodzić samemu do różnych wniosków, tak aby to można było zrozumieć. Oczywiście to nie jest tak, że absolutnie każdy człowiek może dojść samodzielnie do różnych wniosków związanych z językiem obcym, że może rozpracować, rozłożyć na czynniki pierwsze ten język i zrozumieć. Myślę, że nie każdy tak potrafi, bo nie każdy potrafi wszystko, prawda? Ja też nie wszystko potrafię i niektórych rzeczy nie za bardzo umiem się nauczyć, bo albo nie chcę, albo mnie to nie interesuje, albo po prostu osiągnięcie takiego poziomu, żeby był w miarę taki poprawny, jest ok, w czymś tam, tak? Nie każdemu na wszystkim zależy i nie każdy we wszystkim musi być jakiś mega bystry. Nie? Przeważnie mamy takie rzeczy, w których jesteśmy bardzo bystrzy i nam to wchodzi łatwo, a w innych to po prostu jak dziecko we mgle. No więc wracając do naszej blokady, ona wynika z niezrozumienia tej gramatyki przede wszystkim.
Za dużo jest tych wszystkich zasad. My nie wiemy, kiedy to wszystko stosować, bo niczego nie zrozumieliśmy, nie jesteśmy sobie w stanie sami tego wyprowadzić, no i mamy wtedy problem, wtedy nie wiemy, co powiedzieć. Natomiast jeśli zrozumiemy tę gramatykę, jeśli będziemy wiedzieć, z jakich elementów ten język się składa i jak te elementy ułożyć tak, żeby to było logiczne, to nie będziemy mieć takiej blokady. Na początku, nawet kiedy już rozumiemy ten język, to musimy dużo o nim myśleć, dużo analizować i kiedy mówimy, to faktycznie jest to wolne, bo wiele rzeczy musimy sobie przeanalizować, przemyśleć. Ale to jest o wiele, wiele lepsza sytuacja niż kiedy w ogóle nie myślimy, tylko chcemy sobie przypomnieć zasadę, której nauczyliśmy się na pamięć. To po prostu nie działa. Także co tutaj trzeba pamiętać w związku z tą blokadą? Żeby nie uczyć się na pamięć słówek, gramatyki. Oraz trzeba pamiętać, że nauka języka bazuje przede wszystkim na naszej własnej analizie tego języka, a nie na praktyce za wszelką cenę, bez przemyślenia sobie niczego. No to, moi drodzy, to jak właściwie analizować ten język? Jak go zrozumieć? Jak zrozumieć te struktury? Ja o tym już mówiłam wiele razy na moim kanale. Podawałam konkretne elementy gramatyczne, które trzeba znać. Trzeba je znać również w języku polskim, ponieważ to nam o wiele ułatwia, o wiele łatwiej jesteśmy w stanie i szybciej poznać język obcy, kiedy znamy te struktury również w języku polskim. Jako dorośli ludzie jesteśmy w stanie te struktury zrozumieć. Mamy już na tyle rozwinięty poziom intelektualny, że potrafimy to ogarnąć. Dzieci w szkole, których się tego uczy, wiecie, części zdania, części mowy, one tego jeszcze nie ogarniają. Natomiast dorosły człowiek trochę jest do tego zrażony, ale jest w stanie to ogarnąć. Także bardzo polecam to zrobić i wtedy zobaczycie, że ten język obcy, którego się chcecie nauczyć, jest dość zorganizowany, nie jest chaotyczny, jest dość też prosty, jego struktura jest dość logiczna. Ja o tym i wielu, wielu innych rzeczach mówię dokładnie w kursie Jak uczyć się języków sprytnie i efektywnie, do którego link zostawiam pod tym filmem, który jest dostępny w styczniu. I to jest taki kurs, który omawia wszystkie aspekty nauki języka, tak aby znać ten język dobrze, aby nie mieć właśnie tej blokady, aby nie musieć się uczyć na pamięć, aby znać po prostu ten język solidnie, już na zawsze. Jeśli tak właśnie chcesz znać ten język, to zapraszam bardzo do mojego kursu Jak uczyć się języków sprytnie i efektywnie, nie na pamięć. A my widzimy się już wkrótce tutaj na kanale. Polecam zasubskrybować kanał i obejrzeć również inne nagrania na temat nauki języków, ponieważ mogą one bardzo wiele wyjaśnić. Do zobaczenia wkrótce. Trzymaj się i pamiętaj, że umiesz więcej niż Ci się wydaje. Pa, pa!